Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy piątek, 3 czerwiec 2022 rok. Niniejszym jako suweren, który sprawuje swoją władzę samodzielnie już od wielu lat, czyli poza takimi dwoma dużymi organizacjami. Pierwsza z nich to Trzecia RP, Rzeczpospolita, Państwo Polskie, przecinek kraina szczawiu i mirabelek, przecinek kraina najdroższych autostrad, przecinek państwo z dykty, przecinek Polska należy do kogoś z zachodu, przecinek Bantustan, przecinek Zielona Wyspa, przecinek druga Japonia, przecinek i tak dalej, i tak dalej. Tutaj każdy z Was może niepotrzebne skreślić i wpisać własne określenie, które w Waszym przypadku wydaje Wam się jak najbardziej zasadne, oraz poza drugą organizacją religijną u nas na terenach słowiańskich, znaną jako Kościół Rzymskokatolicki, Episkopat w Stolicy i Stolica Apostolska, Watykan, której szefem jest taki już dość starszy pan w białym ubranku z białą czapeczką. Niniejszym odczytam doniesienie o popełnieniu przestępstwa numer 1 przez Mateusza Morawieckiego. Chyba część z Was ze szklanego ekranu tą postać chociaż częściowo zna. Do wszystkich oraz do wszystkich organów konstytucyjnych trzeciej RP, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Trybunału Konstytucyjnego, 460 posłów, 100 senatorów, Mateusz Morawiecki, Andrzej Duda, Zbigniew Ziobro, Jarosław Kaczyński i wszyscy pozostali pracownicy i współpracownicy oficjalni, a tym bardziej ci nieoficjalni i nigdzie nie zarejestrowani Pracownicy trzeciej RP, a także Kościół katolicki obowiązkowo, ponieważ Kościół katolicki ma bardzo duży wpływ tutaj na terenach słowiańskich i wpływa na wybory w tym kraju, więc ma dużo do powiedzenia, a tym bardziej nie doceniamy jego roli politycznej. Niniejszym wzywam ścisłe szefostwo całej trzeciej RP do natychmiastowego wszczęcia surowego i sprawnego śledztwa i wymierzenia dotkliwej kary za to, że Mateusz Morawiecki publicznie w telewizji nawoływał nieletnich w Polsce do rozpoczęcia międzynarodowej dotkliwej akcji uporczywego nękania prawie wszystkich obywateli w Norwegii, a tym bardziej tych nieletnich obywateli Norwegii, dzieci i tak dalej. Przypominam, że za coś takiego są paragrafy krajowe i międzynarodowe. Za takie podżeganie slash pogróżki slash groźby i tak dalej. Ilość mieszkańców Polski załóżmy, że jest 35 milionów. Ilość mieszkańców Norwegii załóżmy, że jest to 5 milionów. Dlatego jeśli załóżmy 30 milionów Polaków, w tym nieletnich, wyślę chociażby po jednym liście, na przykład z pogróżkami do kraju Norwegia, do osób dorosłych, do rodziców, dziadków, najbliższej rodziny tych dzieci. Dlatego też jest to bardzo skomplikowany przypadek, że Jest to zachęcenie ludności Polski do rozpoczęcia akcji uporczywego nękania prawie wszystkich mieszkańców Norwegii. Dlatego też jest to bardzo duży skandal międzynarodowy i powinno zostać to surowo ukarane coś takiego, ponieważ takie rzeczy lub zbrodnie czy przestępstwa nieukarane teraz i to surowo spowodują to, że w przyszłości to się może powtarzać i jakieś większe akcje mogą ujrzeć światło dzienne, a to tylko było takie sprawdzenie gruntu, czy można tego typu akcje robić, czy nie, czy to przejdzie, czy nie, czy się uda i z jakim skutkiem. Dlatego są jakieś zasady, jakieś karty człowieka na arenie międzynarodowej. Jest taka organizacja jak ONZ, która powinna czuwać nad tym, żeby obywatele jednego kraju większego nie wysyłali listów z pogróżkami do ludności innego państwa na końcu kontynentu z pogróżkami na przykład, ponieważ tak to może zostać uznane przez tamtą stronę. My tutaj Polacy nie wiemy, jak mieszkańcy Norwegii mogą to odebrać. Dlatego jest to bardzo szkodliwe to, co Mateusz Morawiecki zrobił, że tutaj próbuje się wysłużyć polskimi dziećmi do swojej gry politycznej, którą chce osiągnąć. Dlatego taka mała rada dla Mateusza Morawieckiego, aby jak chce postraszyć kogoś, dowolne państwo na świecie, dowolną ilość ludzi, to niech to zrobi sam, pod własnym nazwiskiem, pod własną firmą i niech po prostu powie, że na przykład ja jako Mateusz Morawiecki chcę postraszyć i tutaj być może podać powód, dlaczego Mateusz Morawiecki chciałby postraszyć, pokazać mapę lub globus, wskazać to miejsce, tą jakąś krainę czy państwo, które chciałby postraszyć i dokonać tego, ale na własny rachunek, na własną odpowiedzialność. Tak po prostu byłoby uczciwie i po Bożemu. A tak z ciekawości, co na to Kościół katolicki? Bo tutaj w Europie niby jest tam jakaś niby jeszcze ta sama religia jako tako, jeszcze mniej więcej te same wartości. Warto ustalić, jaki tam Kościół w tej Norwegii jest, jakie tam są grupy religijne, znaleźć to wszystko w Wikipedii, w encyklopedii, jakoś to spróbować zrozumieć, potem porównać to szybciutko, jaka grupa religijna tutaj jest najliczniejsza w Polsce i zobaczyć, czy być może to jest ta sama lub jakaś podobna grupa, czym się może różnią te grupy religijne i tak spróbować to zrozumieć. No jak to tak tutaj? No, grupa religijna z Polski na przykład akceptuje to, że chociaż częściowo członkowie tej grupy religijnej z Polski, którzy mogą ewentualnie wysyłać te listy z ewentualnymi pogróżkami dzieciom norweskim, które na pewno sobie nie życzą żadnych nieciekawych listów, ofert handlowych, biznesowych, zaproszenia do zawarcia umowy lub jakkolwiek to by nie było tam jakoś nazwane ze strony polskich nieletnich. Właśnie, co na to Kościół katolicki? Czy zajmie jakieś stanowisko? Czy jakoś oceni tą sytuację, która się wydarzyła, czy nie zajmie stanowiska lub milcząco dozwala na to? Tak z ciekawości, drogi Kościele katolicki rzymski w Polsce, co ty na to jako organizacja o dużej sile i o wpływie tutaj na nasz kraj? Dlatego pozwolę sobie niniejszym na zakończenie poinformować, że jako suweren, który od dawna sprawuje swoją władzę samodzielnie i robi to w sposób właściwy, odcinam się od tego jasno, wyraźnie i skutecznie. Czyli nigdy bym sobie nie pomyślał nawet w największej chorobie i gorączce, Abym mógł zaakceptować coś takiego i w takiej formie, że Mateusz Morawiecki chciałby wysłużyć się dziećmi polskimi, aby rozpoczęły być może długotrwały proces międzynarodowego nękania uporczywego wysyłaniem listów z nie wiadomo jaką treścią do dzieci norweskich. Dlatego odcinam się od tego i mówię stanowcze niet. Dziękuję.